A, mogę się w swetrze polansować. dziesięć dwanaście minut.
Jakieś piętnaście minut temu się przestałem dziwić.
Opuszczone miasto Djúpavík i przepiękny wodospad, który jest tuż za miejscowością. Jestem w opuszczonym mieście Djúpavík. Wszyscy mieszkańcy w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym chyba postanowili stąd naraz uciec. No i zostało tak, jak zostało, a ten budynek, który jest za mną, to jest stara fabryka śledzi. Chodź, Karina!